Do czasu. Nie. Ja akurat mieszkam w małym mieście, mieście, no to wiesz, to jest spokojnie. W tych dużych miastach, no to coś się tam zawsze dzieje, no nie? Ale głównie to wiecie jakiej narodowości. Jeszcze nie, no to ja jeszcze mam trochę tam, żeby, żebym tam doszedł, nie? Co będę łowił? No do pstrąg tęczowy. Pstrąg tęczowy. Wczoraj pstrąga się nie udało złowić tęczowego, tylko takiego potokowca półmetrowego, nie? Jest tam filmik wstawiony. Znaczy wstawiony jest z live'u, no nie? Ten urywek. Ładny pstrąg siadł. Patrzcie, no jakbyście nie wierzyli, no. Że to jest Austria. A, A, A. Nie A A, tylko Austria. Ciekawe ile tu jest osób, co chodziło na A A. Co? <coughs> Przyznać się. <coughs> Tu też kiedyś się łowiło pstrągi, ale to opadło woda. No mówię, do metra wody nie ma. Janusz, niech będzie ciepło. Znowu karpie będą. O, tam pod ten drugi brzeg jakby rzucił, to tam siedzą te pstrągi. O. Tu wygląda branie tak jak jest jakby zaczep, coś przytrzymało i to już jest ryba. Ostatnio właśnie tak w ten sposób złowiłem rybę. Co tak mało łapek? Kurde, dajcie do dwudziestu łapek. No, zostawcie łapeczkę szybko, teraz, teraz. <clears throat> O, to było ryzyko tam rzucić. Nie no, wiesz, zawsze opada woda na zimę. Wtedy co, co pół roku nie można było łowić, bo cały czas brudna woda to była strasznie wysoka, no nie? Bo wszędzie te powodzie to muszą tą wodę gdzieś wyrzucać, żeby, żeby kurde nie zrobić większych powódź.
Fajnie, że was tyle dużo tu was jest. To mnie bardzo cieszy. Po co rzucać tak daleko, jak one i tak przy brzegu siedzą? O kurde, no to ładnie. Ptaka złapałem. Ole kurde branie, ja pierdzielę. No to ładne jaja. Ptaka złowiłem. I jeszcze mi tutaj... O, i ona się trzyma. Ja pierdzielę, no jak ją teraz wyciągnąć? Patrzcie, kurde, jaka głupota się złapała Franca. No i co ja zrobię teraz? Masakra, no taką sytuację to, to nie chciałem, żeby była, no ale jeszcze mi tu na drzewo siadła ta żyłka, to, to nie wiem. No jaja ładne. No i po co mi to tak zrobiłaś? No po co? Znaczy to jest on. Kaczor. <laughs> Kurde mać. O, puściła. Żyłka, żyłka strzeliła. Poszła z gumą. Wariat. Poszedł z gumą. No nie wiem, może zaszkodzi jej to. Urwała.